Hejka, z tej strony Rejnboł Gerl. I dzisiaj porozmawiamy sobie o takim jednym delikwencie po prostu. Ale najpierw, póki pamiętam, chcę wam przekazać mega ważną informację. Otóż będę robić live'a, tak, jak już mówiłam w poprzednich filmikach informacyjnych. I ten live będzie na Instagramie w poniedziałek, w ten najbliższy poniedziałek o godzinie 10. Ja wam jeszcze raz napiszę w opisie, jak się mój Instagram nazywa, tak? I musicie koniecznie tam być, ponieważ będą super rzeczy się działy. No i tak, przejdźmy już do tematu odcineczka, ponieważ się bardzo wściekłam. Tak. No bo jak wiecie, Slajk się trochę uspokoił, Zebo się trochę uspokoił, ale znalazłam kolejnego delikwenta, który po prostu obraża porządnych ludzi. I ten delikwent to jest Mateusz Spasiński. Tak, dokładnie. On, wiecie, kogo on wyzywa? Psychokupyl! Dobrze słyszeliście. Ja po prostu nie wiem, jak on może wyzywać Psychokupyl. Przecież to jest w ogóle najlepsza para youtuberów. To jest po prostu chore moim zdaniem. W sensie, co? Oni są tacy super, a on przychodzi sobie, nie wiadomo skąd w ogóle. Ile on ma lat, że on się tak zachowuje? 2 latka ma chyba. I on po prostu wyzywa Psychokupyl, wyzywa ich córeczkę Lajrę. Tak w ogóle nie może być. Ja się na to nie zgadzam i wiedz, Spasiński, że ja ci w tym momencie wypowiadam wojnę. Ponieważ ja nie pozwolę, żeby ktoś obrażał Psychokupyl, ponieważ Psychokupyl są najlepsi. A ty, Spasiński, w ogóle jesteś jakimś gniotem. Wyglądasz jak śmietnik, w ogóle weź ty się tam, nie wiem w ogóle, gdzie ty mieszkasz, ale wiedz, że jak nie skończysz z obrażaniem Psychokupyl, to ja i Depina LPS po prostu cię znajdziemy, tak? Już raz załatwiłyśmy Zeba, uchwyciłyśmy to nawet na taśmie. No więc z tobą będzie równie łatwo, ponieważ taki sam jesteś gniot jak Zebo. Więc no sorry, ale nie ma nawet takiej opcji, że ty będziesz bezprawnie obrażał Psychokupyl. No i co? Ja po prostu już nie wiem, co ja mam nawet powiedzieć, bo to jest jakaś paranoja, co się dzieje w tym internecie. Więc ja po prostu będę kończyć. I do zobaczonka w kolejnym odcineczku i pa, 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 pa!